Mieliśmy ten krótki wstęp, że kiedy od razu, kiedy Bóg, że tak powiem, otworzył drzwi, zrobił coś, oni od razu wchodzą, <clears throat> mówią o faktach i o interpretacjach, dementują plotki i fałszywe informacje i odwołują się do weryfikowalnego źródła, do czegoś, co można badać, co można oceniać rozumem, sprawdzić fakty, czyli do żydowskich proroctw. Oni, mówię, na nich wychowani, oni je znają. No więc co się tak dziwicie? No właśnie się wypełniło to, co było zapowiedziane przez proroka Joela. I przeczytajmy od siedemnastu do dwudziestu. Bo dwudziesty pierwszy, chociaż zobaczmy, zobaczcie, czy dwudziesty pierwszy werset to też jest z, z proroka Joela, czy już jest komentarzem, bo tu jest inna budowa, widzicie, nie? Że tu jest margines, a tu już nie ma. Zajrzyjmy do tego proroka Joela, w tak zwanych prorokach mniejszych. To dość dużo nam może zająć znalezienie, ale jak ktoś znajdzie, niech sprawdzi. Sofoniasz. Jest ich.
To są za strony?
No właśnie nie wiemy.
Nie wiem, w tych warszawskich te strony się...
Jest to Joanna.
dziewięćset siedemdziesiąt.
Czekaj. Ale jest to ten werset dwudziesty pierwszy.
Tak, trzy, pięć.
Jest inna numeracja oczywiście, bo oni... Yy... O, jest Joel. Dobra, mam. <clears throat> trzy pięć. Wszakże każdy, kto będzie wzywał imienia Pana, będzie wybawiony, gdyż na górze Syjon i w Jerozolimie będzie wybawienie, jak rzekł Pan, a wśród pozostałych przy życiu będą ci, których powoła Pan. W każdym razie wziął tylko tę pierwszą część wersetu. Wszakże każdy, kto będzie wzywał imienia Pana, będzie wybawiony. No dobra, przeczytajmy całość. Bo mówi, a tutaj jest to, co było zapowiedziane przez proroka <clears throat> Joela. I stanie się w ostateczne dni, mówi Pan, że wyleję ducha mego na wszelkie ciało. I prorokować będą synowie wasi i córki wasze, i młodzieńcy wasi widzenia mieć będą, a starcy wasi śnić będą sny. Nawet i na sługi moje i służebnice moje wyleję w owych dniach ducha mego i prorokować będą. I uczynię cuda w górze na niebie i znaki na dole na ziemi.
Krew i ogień i kłęby dymu. Słońce przemieni się w ciemność, a księżyc w krew, zanim przyjdzie dzień pański, wielki i wspaniały. Wszakże każdy, kto będzie wzywał imienia pańskiego, zbawiony będzie. Okej. Mamy ten, to fajne proroctwo. <clears throat> Dlaczego tak wiele razy powtórzone tu jest to wylanie ducha i tak szczegółowo jest, na kogo ten duch zostanie wylany? Nie wystarczyło, no tak tam na wszystkich, tak z moich sług, czy jakoś na, na każdego jakoś. Dlaczego jest tak kilka razy? Bo zobaczcie, pierwsze dwa wersety całe to są praktycznie powtarzanie tej samej prawdy na różne sposoby. Czyli połowa tego proroctwa, nie, tak wizualnie, to jest powtarzanie, że na każdego zstąpi ten Duch Święty. Dlaczego to jest tak podkreślane? I dlaczego apostoł Piotr, choć zobaczcie, skrócił ten werset ostatni, już tam nie mówił o Jerozolimie, nie mówił o tym, no jak to się tam stanie z tym zbawieniem, tylko powiedział sam ten, że każdy, kto wezwie imienia, będzie zbawiony. Mhm. A tutaj tak szczegółowo nie skrócił tej sekcji, tylko tak na każdego, na każdego i na tego, i na młodych, i na starych, i na sługi, i na moich tam służebnice, i kobiety, i mężczyźni, starsi, młodzi, z połem. Dlaczego?
Żydzi mieli to doświadczenie, że raczej przez, na przykład za czasów Mojżesza, no to pewnie przez Mojżesza. No, to na Mojżesza bywa, zdarzały się sytuacje, że to największy ileś osób, ale to chwilowo. Niektórzy mu trochę zazdrościli, na przykład sytuacja Miriam, Miriam i Arona. A tutaj nagle i to przez Mojżesza do Boga, można powiedzieć, a tutaj bezpośrednio, czystym miodzie, można, nowa rzeczywistość.
Tak. Amen, tak, tak. Podobny znak jak to rozerwanie świątyni, tej zasłony w świątyni, nie? Pamiętacie, że był, była ta część taka bardzo sakrum, gdzie tam tylko bardzo rzadko tam jeden wydelegowany kapłan, już nie pamiętam czy raz w roku, czy jakoś tam mógł wejść i to jeszcze go na linię, żeby tam go wyciągnąć, jak mu się zmarło, nie? Później była ta strefa, gdzie kapłani tylko mogli, no i potem <clears throat> lud izraelski, a potem przedsionek jeszcze, nie? Czyli no, wielka taka gradacja w tym zbliżaniu się do Boga, nie? No jak wiecie, Kościół katolicki, szczególnie średniowieczny, to praktycznie to wszystko odtworzył, no i do dzisiaj jeszcze ta kasta kapłańska tam funkcjonuje, ale to jest właśnie pozostałość tego żydowskiego myślenia, nie? I tu najpierw to rozdarcie świąty- tej zasłony świątyni, no a teraz Duch Święty Wstępował, to już nie był ten system kapłański, tylko system takich wybranych, znaczy no nie system, tylko zjawisko, że, że Bóg wybierał niektórych ludzi i im dawał Ducha Świętego, a oni przemawiali do ludu, nie? Tak jak można pokazać Mojżesza, można pokazać proroków. Niekiedy, bardzo rzadko, tam gdzieś jak Saul poszedł, pamiętacie, zabić kapłanów w jednym z tych żydowskich miast, no to wpadł też w uniesienie razem z tymi kapłanami, tam chwalił Boga, że niekiedy było to takie lokalne doświadczenie jakiejś tam grupy osób, no ale zwykle to Duch Święty zstępował tylko na jakieś jednostki wybrane i jeszcze miał drugi, drugi, drugą cechę. To, co w psalmie zdaje się pięćdziesiątym jest. Jak Dawid się modli: Panie, nie odbieraj mi Twego ducha. Nie? Że było to tylko tymczasowe. Tak samo Mojżesz przecież na chwilę wchodził w tę obecność z Bogiem i wtedy jaśniał, nie? A potem se kacykiem przykrywał twarz, żeby nie widać było, że przestał jaśnieć, nie? No za jakiś czas już wychodził i to nie było tego szoku, że, że, że przestał jaśnieć, nie? Że było to doświadczenie wyjątkowe i tymczasowe. Czyli tylko na niektórych Duch Święty zstępował, nie było żadnej reguły, to Bóg wybierał tych ludzi i ten duch mógł być zabrany i często był. Nie? I dlatego Dawid modli się w jednym z psalmów właśnie w ten sposób. Niestety, co mniej rozważni chrześcijanie śpiewają tę piosenkę. I my zawsze protestujemy. Nie? Nie śpiewamy tej piosenki. A to jest ładna bardzo piosenka. <clears throat> Trzeba, może by ją trzeba przerobić. No nie wiem, to już do Pawła Machały może jakieś poselstwo wyślę. Piosenka jest naprawdę fajna, tak można z zaangażowaniem ją śpiewać i jak patrzę na tych chrześcijan, jak oni to wykrzykują, żeby im Bóg nie odbierał ducha, no, no nie rozumiecie Bożej obietnicy. No. Ja wiem, że oni to szczerze robią i tak dalej, no ale to jest wbrew Słowu Bożemu. Bo właśnie ten fragment rozpoczyna, znaczy to, co się stało, a tu Piotr tłumaczy, rozpoczyna nową erę. Nową erę, że teraz Duch Święty jest dany każdemu, kto tu wezwie imienia Jezusa. No, dwudziesty pierwszy werset pokazuje, do kogo ta obietnica się tyczy. W każdy, wszakże każdy, kto będzie wzywał imienia Pańskiego, uratowany będzie. Nie? Czyli <clears throat> dla Żyda, dla nas to jest oczywiste, nie? Dla chrześcijan jest oczywiste, no bo wiemy z Biblii, że otrzymujemy Ducha Świętego w momencie, kiedy zawołamy do Jezusa, nie? To w liście do Koryntian, że wszyscy mamy tego samego Ducha, wszyscy zostaliśmy tym samym Duchem napojeni. To jest właśnie, można powiedzieć, jak gdyby cecha Kościoła, nie? Że to są ci, którzy mają Ducha Świętego. W liście do Rzymian w ósmym rozdziale apostoł Paweł mówi, jeśli kto nie ma Ducha Chrystusowego, ten do niego nie należy. Nie? Czyli należenie do Chrystusa jest równoznaczne z posiadaniem Ducha Świętego. Dlatego dla nas jest to sprawa no, taka no, znana, doświadczamy tego, że Duch Święty w nas mieszka, że mamy Jego moc, że jesteśmy świadkami Jezusa dzięki temu, że wydajemy owoc i tak dalej, że przemienia się nasz charakter, że się wyzwalamy z różnych tam nałogów, fałszywych myśli i różne takie rzeczy. A tu dla Żydów to jest coś niezwykłego. Oni mają tylko nakazy Boga, oni mają słowo, ale nie mają mocy w środku. I dlatego <clears throat> no, wszystkie ich postanowienia kończą się jak zwykle, nie? I, i cała historia Starego Testamentu to jest pokazanie, że człowiek o własnych siłach nie potrafi sprostać Bożemu Słowu, normom, które Bóg wyznaczył, nie? Chociaż oni niekiedy bardzo gorliwie się za, tak przekonywali, że tym razem to już na pewno damy radę i, i tak dalej, no to zwykle to się tam szybko kończyło źle. Teraz mają otrzymać, tak to proroctwo mówi i Piotr mówi, to się teraz właśnie stało, wypełnienie tego proroctwa. Teraz Duch Święty schodzi na każdego, kto wezwie imienia Pańskiego, na wszelkie ciało, czy to jest kobieta, czy to jest mężczyzna, czy wysoko urodzony, czy nisko urodzony, stary, młody. Duch Święty zstąpi na każdego, kto wezwie imienia Pańskiego. Nie? To jest, warto to <clears throat> no, wiedzieć, jak cudowny to jest kontekst dla, dla Żydów. No, dla nas też, nie? Znaczy, powinniśmy się cieszyć bardzo z tego, że mamy Ducha Świętego, że On nigdy nie zostanie nam odebrany. W liście do Koryntian jest to opisane, że jesteśmy świątynią Ducha Świętego, nie? Który mieszka w nas, który został nam nie zasłużony przez nas, nie wyproszony przez nas, tylko dany z łaski Boga. Nie? Oczywiście jest tam trochę herezji na ten temat, ale to tam się uczycie też, czy uczyliście się na tym pierwszym roku, można sobie książki przeczytać na ten temat, czy więcej w Biblii. Tym się nie będziemy zajmowali. No drugi taki aspekt to jest sam początek. Zobaczcie, jak, jak, jaki czas ogłasza apostoł Piotr w związku z tym wydarzeniem. Co?
Ostateczny.
Tak, czas ostateczny. Zobaczcie, możemy otworzyć sobie list apostoła Piotra, żeby zobaczyć, jak bardzo on, bo tu powiedzmy jest to sprawa nowa, emocje, nie? Coś się wydarzyło, jak to rozumieć, tłumaczyć. A w liście Piotra, pierwszym lub drugim, zaraz znajdziemy o tych czasach ostatecznych, że on mówi, że żyjemy w czasach ostatecznych. Zaraz sobie to zobaczmy.
Drugi list, trzeci. Mhm. Tak, tylko że...
Od czwartego wersetu, gdzie jest obiecane przyjście Jezusa.
Mm, tak, tak, tylko że wiedzcie przede wszystkim to, że w dniach ostatecznych przyjdą, ale to tu jest tak, że on mówi, bo on tu bardzo dużo mówi o czasach ostatecznych, ale w kilku wersetach mówi, że to już te czasy ostateczne są. Czekajcie, czekajcie. Kiedy pięć, jeden pięć, którym, którzy mocą Bożą strzeżeni jesteście przez wiarę w zbawienie, przygotowane do objawienia się w czasie ostatecznym, to tu mówi jeszcze, że ten czas jest w przyszłości, ale raz mówi, że ten czasy ostateczne już są.
Chodzi o to, że był on przeznaczony, ale
O, o, no, no.
przed stworzeniem świata, ale został objawiony dopiero w, w czasach ostatecznych. To jest pierwszy Piotra jeden dwadzieścia.
Który to jest? O, to jeszcze widzisz, nie doszedłem. Wprawdzie, lecz tu wiedząc, że nie rzeczami znikomymi, srebrem albo złotem zostaliście wykupieni z marnego postępowania waszego przez ojców wam przekazanego, lecz drogą krwią Chrystusa, jako baranka niewinnego i nieskalanego. Wprawdzie był on na to przeznaczony już przed założeniem świata, ale objawiony został dopiero w czasach ostatnich ze względu na was, którzy przez niego uwierzyliście w Boga i tak dalej. Jest mowa o zmartwychwstaniu. Widzicie, że przyjście Jezusa on opisuje jako rozpoczęcie czasów ostatecznych. Nie? I tutaj można powiedzieć, <clears throat> no, śmierć Chrystusa za nasze grzechy, to zaraz zmartwychwstanie i za czterdzieści dni zesłanie Ducha Świętego, to jest, można powiedzieć, jedno wydarzenie, które rozkłada się na kilka etapów, nie? I tam mówi, że właśnie to śmierć Chrystusa, no to rozpoczęła, rozpoczęła czasy ostateczne, raczej można przyjście Chrystusa, to jest już znak czasów ostatecznych, no a tu właśnie mówi i stanie się w ostateczne dni, mówi Pan, że wyleję ducha mego i tak dalej. No i jeszcze później tam w liście widzieliście, że te czasy ostateczne pokazuje też jako przyszłość, jako bliską, ale jednak przyszłość, nie? Czyli widać, że, że ten, te czasy ostateczne mają no, swoją mm, dynamikę rozwoju, nie? Że już żyjemy w czasach ostatecznych, czyli w sensie, że to jest ostatni etap historii zbawienia, nie? Bo można by ją tam dzielić tam stworzenie, później potop i różne takie porządki, każdy miał, każdy z tych etapów cechował się innym porządkiem relacji Boga z ludźmi, nie?
A teraz mamy już ten czas ostateczny, tu już się nic nie zmieni. To już teraz wyleje ducha i następny etap to już jest powtórne przyjście Jezusa. No tu jeszcze są te trzeci, trzeci taki element, no to te znaki, znaki, jakby to powiedzieć, fizyczne, zewnętrzne. Nie? Tam mówiliśmy o tym zaćmieniu słońca, tu jest, tam mówiliśmy o trzęsieniach ziemi, które całą ziemię nawiedziły. Też zdaje się, że w tych kronikach olimpijskich jest o tych właśnie, o tym zaćmieniu i o tych trzęsieniach ziemi jakoś tak, czyli są świadectwa zewnętrzne, pozabiblijne, że coś takiego w tym czasie się działo. I tu, czyli mamy te dwa jak gdyby rodzaje znaków. Pierwszy, no to ten, od którego on tu tłumaczy, że, że w ludziach się coś zmieniło, że Bóg wchodzi w nową relację z ludźmi, że teraz wszyscy otrzymują Ducha Świętego, znaczy każdy, kto wezwie imienia Pańskiego, ale nie jest to już dla jakiejś kasty kapłanów, nie jest to dla jakichś szczególnie tam wybranych, pobożnych ludzi, proroków i tak dalej, tylko każdy, kto wezwie imienia Pańskiego, będzie zbawiony i otrzymuje Ducha Świętego, nie? Ale do tego jeszcze, bo tu ktoś by powiedział, no to takie znaki psychologiczne, wewnętrzne, wiadomo, to coś se tam mówią, no niby coś mówią innym językiem, no ale może, może się nauczyli po kryjomu gdzieś tam, mieli szkołę języków w tej Galilei, nie? A tu są jeszcze te znaki zewnętrzne, to, że słońce, że księżyc, nie? Że tam te trzęsienia ziemi, krew, ogień i kłęby dymu, znaki na górze w niebie i znaki na dole na ziemi. I mm, później reakcja tych ludzi, później im tłumaczy o Jezusie, nie? Bo to właśnie to, dlaczego to ten Jezus jest tym, tym szczególnym, doprowadza ich do momentu, trzydziesty siódmy werset, zobaczcie, gdy to usłyszeli, byli, byli poruszeni do głębi i rzekli do Piotra i pozostałych apostołów, co mamy czynić, mężowie bracia? Nie? Podobna scena się rozgrywa później w więzieniu Filipi, kiedy też pod wpływem takich różnych zestawów okoliczności ludzkich i tych supernaturalnych, ponadnaturalnych, nadzorca więzienia mówi, panowie, co mam czynić, abym był zbawiony? Nie? Że, że tu to nie, nie znaczy, że tylko wtedy możemy powiedzieć komuś Ewangelię. Nie? To nie, nie chcę wyprowadzać takiego wniosku, bo niekiedy mówimy ludziom Ewangelię w celach informacyjnych, żeby wiedzieli jak tego, nie, ale taka ewangelizacja, to ona powinna poruszyć ludzi do takiego momentu. Taka ewangelizacja przynajmniej publiczna jakaś, czy, czy no, taką na większą skalę, że mówimy do ludzi. Zobaczcie, że taką mieliśmy no, dowód, że coś jest nie tak na Placu Litewskim. Nie wiem, czy pamiętacie, tam chyba, nie wiem, czy obaj pastorzy, albo, ale na pewno jeden, Jaremczuk, tak wzywali, no to niech wyjdą do przodu ci, którzy chcą być zbawieni. A tu nic. Nic. Ani jeden. Nie? A oni byli zdziwieni, bo oni myśleli, że no jest muzyka chrześcijańska, jest mowa o Jezusie, jest długie kazanie, nie? To ludzie wyjdą. Myśmy wiedzieli, że nie wyjdą. Nie? A oni, to, to pokazuje, jak, jakie jest oczeki- znaczy jak Bóg działa, czy jak ludzie są przygotowani na Ukrainie w tej chwili, że tam gdyby takie coś było, to by kilka, kilkanaście osób wyszło się pomodlić i byłoby poruszonych tym. A u nas
Dobrze jest.
nie? To pokazuje, że musimy inną metodę. Rozumiecie, bo to jest możliwe, żeby Polaków poruszyć. No każdy z was jest tego dowodem. Ale musimy to inaczej zrobić, nie? Nie tak, jak tam w Ameryce się robiło tradycyjnie, takie ewangelizacyjne no, jakieś wydarzenia i nie tak, jak robi się na Ukrainie, bo to w Polsce nie zadziałało. Nie? To, to taka obserwacja, nie? Że my musimy ten cel, który tu Piotr zrealizował, oczywiście w mocy Ducha Świętego i nie, nie jego to zasługa, no ale cel był zrealizowany, że poruszone zostało serce tych ludzi i oni sami się zaczęli pytać, co mamy robić, aby być zbawieni. To jest cel ewangelizacji, nie? I tu myślę, że to proroctwo, zobaczcie, jak precyzyjne, nie? Jak w Starym Testamencie możemy znaleźć precyzyjny opis sytuacji i zapowiedź. Z jednej strony tłumaczy Bóg te znaki i zapowiada, jakie one tam będą, nie? A z drugiej strony prosta, tak, proste takie wezwanie do, zbawie, do zbawienia, czyli prosta informacja o zbawieniu. Każdy, kto wezwie imienia Jezusa, zbawiony będzie.
Tak, Pawle, mogę powiedzieć, a propos taki, w tym, na tym placu litewskim, no to ja coś takiego, no w takim czymś uczestniczyłem, no to już trzynaście czternaście lat temu w Bielsku, w tym Bielskim Centrum Kultury, jak tam było takie przedstawienia wielkanocne i właśnie o tym, tam jak była różne, różne scenki głoszona Ewangelia, ktoś przyjął, odrzucił i coś się działo po ich śmierci.
Proszę, proszę.
No i, i na koniec tych przedstawień to ktoś wychodził i właśnie tam mówił Ewangelię tego.
No i, i było, że tam właśnie takie wezwanie do nawrócenia. No i ja też, też tam jak wstawałem, no to też widziałem jakiś tam parę, kilka, kilkanaście osób też wstawało, no nie? Nie wiem, czy to, czy to byli jacyś tacy goście zaproszeni na, na te przedstawienia, czy orędzia, czy...
No ty nie byłeś.
Proszę?
Ty nie byłeś podstawiony.
Nie.
No właśnie, czy przynajmniej jeden stał prawdziwie.
Nie, no. No. I...
To nie był plac, tylko ksiądz Krzyżowy mówił.
Nie, nie. No to był protest, kościółów protestanckich takie, wiesz.
Wzywał do... Aha, bo wzywał do.
No. Tak więc coś takiego było, ale to jest, to było właśnie, powiedzmy, nie takie bardzo publiczne miejsce, jak właśnie na Placu Litewskim, no nie?
Plac, ta.
Tu było, konkretne osoby przychodziły tam mniej lub bardziej zainteresowane, ale zaproszone przez kogoś.
Mhm.
No i tam takie coś miało miejsce.
Tak, tak, ja nie, nie twierdzę, że się nie da, tylko że ta metoda, w, w, może właśnie tam, że tutaj bardziej kameralne, mniej się wstydzili, ale tak na Placu Litewskim to nikt nie wyjdzie w Polsce, nie?
No, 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 no. Tak.
Nie, no to z marszu trochę zrobiliśmy ten koncert, ja nie narzekam, tylko pokazuję, że do Polaków trzeba trochę inaczej. <clears throat> Że później na przykład zrobiliśmy to czytanie Biblii na Placu Litewskim, tydzień w tydzień, tam przez dwa i pół miesiąca czy ileś, no to już parę osób się nawróciło, czy przynajmniej się zgłosiło, czy, czy jakoś tak, nie? Tak samo zobaczcie, ile ludzie słuchają telewizji Idź Pod Prąd, zanim się nawrócą, nie? To niekiedy jest parę lat. A jeszcze zanim się zgłoszą, to następne trzydzieści, nie? Także <clears throat> no, u nas jest duża rezerwa, jeśli chodzi o takie nowe zjawiska, że tak powiem, społeczne, religijno-społeczne, nie? Że ludzie mają wiele oporów, wstydzą się, boją się, od, od, odwlekają, no, że już tak chcą, ale później, nie? Na różne sposoby myślą, że to jeszcze nie teraz, nie? Tam mają różne wytłumaczenia ciekawe, nie? No i dobra, no i my musimy to wiedzieć, no i tak projektować ewangelizację naszego narodu, żeby te opory, które teraz są, one może na przykład za pięć lat, one znikną. Nie? Może będzie moda taka, że o, tutaj jest orędzie, to, to se wstanę i się tego. Jakbyście poszli do kościołów chrześcijańskich z orędziem ewangelizacyjnym, na każdym nabożeństwie wstaną niekiedy te same osoby co tydzień. No taka moda, no to wstają, nie? <laughs> Rozumiecie, nie jest inny kontekst. Oczywiście, mówię, to oni tam wstają bardziej, no, żeby się ktoś tam za nich pomodlił, czy coś, nie? Tak pocieszenia potrzebują, zachęty, ale wstają w wyniku takich, <laughs> no, wezwań do nawrócenia, nie? Że kto by chciał zaprosić Jezusa, nie? To, to, to zwykle tak jest, nie? To... Także mówię, może to się zmieni. Ileś tam lat wcześniej było inaczej. Przecież my z Marzeną się na takim dużej takiej, no, spotkaniu na trzy tysiące ludzi albo i lepiej.
nawrócili. I wtedy myślę, że kilkaset osób wyszło do przodu. Cały, całe boisko do, do tej koszykówki było zapełnione tymi ludźmi, nie? To tam kilkaset osób było. Ale to się zmieniło, to już nie ma, nie? To, to już nie, nie teraz, nie?
Się do grobów.
Teraz inaczej. Są ci ludzie, szukają, ale my musimy ich inaczej przekonać. To nie jest tak łatwo, jak, jak wtedy było, czy, czy jak tu czytamy, że wyszedł, powiedział i już trzy tysiące ludzi się nawróciło. Nie? Ale Bóg może dać takie okresy w życiu narodu, że się będą tysiącami nawracać. Nie wiemy. Może dać, może nie dać. To nie ma takiej obietnicy, że się będą tysiące nawracać, ale że się będą nawracać, to są obietnice. Nie? No i widzimy wypełnienie tych obietnic. Ludzie się prawie każdego dnia, jakby tam no, liczyć z nieba, to pewnie tak jest, że każdego dnia gdzieś tam ktoś przez naszą służbę się nawraca, nie? Albo se stary film obejrzy i tam go coś dotknie, albo na żywo coś, albo ktoś z naszych ludzi mu powie w pociągu, czy, czy gdzieś w sklepie Ewangelię i tak dalej. To już dzisiaj myślę, że ma taką skalę, nie? Że to jest kilkaset osób na rok. No, jako zastosowanie to możemy pamiętać, że żyjemy w takim cudownym czasie. Cudownym czasie, że Duch Święty mieszka w każdym z nas, nie ma już pośredników, nie ma jakichś tam wybranych mężów bożych, czy, czy jakichś prorokini i różnych takich rzeczy. Każdy ma bezpośredni przystęp do Boga. Każdy ma też od Boga jak gdyby <clears throat> dane zadanie, nie? Że każdy z nas jest do użytku. No bo mamy Ducha Świętego, nie? Nie jesteśmy jacyś tam pokrzywieni, że nie nadajemy się, niepełnosprawni chrześcijanie, nie? Że wiecie, że tam nie możemy, mówię o duchowych zdolnościach, bo fizycznie no to tam każdy z nas będzie miał różne no, dolegliwości, ograniczenia i tak dalej, ale duchowo jesteśmy w pełni przygotowani, bo to jest Boże dzieło. To Duch Święty mieszka w tobie, nie? Czyli jesteś świątynią Boga Ducha Świętego, no i nadajesz się do Jego celów, nie? Bo On już, to jak mieszka w tobie, no to znaczy, że potwierdził, że się nadajesz, nie? <clears throat> I możesz dokonywać rzeczy, które On chce, czyli pełnić Jego wolę. Warto sobie o tym uświadamiać. No i drugie, że żyjemy w tych czasach ostatecznych, że to jest dłużej lub krócej to jeszcze potrwa, ale to jest ostatnia prosta tej historii ludzkości przed powrotem Jezusa, nie? Że dlatego powinniśmy <clears throat> cały czas żyć tak trochę <clears throat> jak na obozie chrześcijańskim.
W takim sensie, że jesteśmy tymi pielgrzymami na ziemi. Oczywiście różne rzeczy tu tam budujemy tego, ale no to pielgrzymi jak se szli, to też se budowali, nie? Tam przy, przez ziemię tą pustynną, jak szli do ziemi obiecanej, no to co jakiś czas stawali, no i jak dłużej, no to dłużej tam stawali, tam jak krócej, no to tam mniejsze te prace tego, no ale tylko żeby pamiętać, że to jest tymczasowe, że to gdzieś tam spłonie, że tego, żeby nie, nie wiązać się z, z tu i teraz z ziemią, tak wiecie, na sto procent, tylko tak jak, jak mniej więcej byśmy byli na takiej wyprawie tych karawanów, czy, czy tych no mobile home'ów, jak się to nazywają te yy, słucham, kamperów, nie? I no, trzeba mieć wszystko, prysznic i tak i, i dalej, nie? Ale do nieba, do nieba się wybieramy i to gdzieś szybko, nie? Znaczy w sensie, że działamy, żeby szybko pełnić wolę Jezusa. No i to, co tu jest pokazane, zobaczcie, jak apostoł Piotr precyzyjnie wybrał fragment Biblii, który odpowiada sytuacji. To jest też takie zastosowanie do nas, bo szukamy tych dziennikarskich zastosowań. Precyzyjnie wybrał fragment Biblii, który odpowiada tej sytuacji i to rzeczywiście ludzi, tych, którzy byli przygotowani w tym momencie, przekonało.